Jeszcze wybrzmiewa dzwon. Jesteśmy w El Paso. Misja pod wezwaniem świętego Antoniego. Święty Antoni jest patronem Indian Tigua z północnego Meksyku. No myślałem, że Indianie zawsze bardziej wierzyli w Manitou, no ale powoli przekonuję się tutaj, że czy to w Tucson w Arizonie, czy w Teksasie, być może za chwilę będę więcej widział takich przypadków. Indianie właśnie w XVII wieku gorliwie na ten, że tak powiem, kierunek się godzili i przechodzili. Tak trochę myślę jeszcze i zastanawiam się, bo tutaj też w tym kościele są różni święci eksponowani i jest święta Ketari, którą już widzieliśmy w Tucson. Także posągi i rzeźby świętych na pewno proszą o to, żeby ewentualnie się wczytać bardziej w ten tutaj wątek chrześcijaństwa, bo no nic pewnie by nam to nie powiedziało w Polsce. Najstarsza misja, może tutaj o ciekawszych takich faktach, najstarsza misja w Teksasie i druga pod tym względem w Stanach. Pierwsza jest w Santa Fe, ale jakoś nam umknęła. O, to tyle właściwie.